Szczęść Boże! Witam Cię bardzo serdecznie w ten wielkopiątkowy wieczór, w ostatnim odcinku naszej wielkopostnej serii. Posłuchajmy fragmentu Psalmu trzydziestego pierwszego. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże. Stałem się przykładem hańby dla wszystkich mych wrogów, dla sąsiadów przedmiotem odrazy. Zapomnieli o mnie w sercach jak o zmarłym. Stałem się jak wyrzucone naczynie. Ja zaś pokładam ufność Tobie, Panie, i mówię, Ty jesteś moim Bogiem. W Twoim ręku są moje losy. Wyrwij mnie z rąk wrogów i prześladowców. Niech Twoje oblicze zajaśnieje nad Twym sługą. Wybaw mnie w swoim miłosierdziu. Bądźcie dzielni mężnego serca, wszyscy, którzy ufacie Panu. Psalm trzydziesty pierwszy to jest najlepszy psalm do modlitwy dla człowieka, który jest doświadczony cierpieniem. Dla człowieka, który ma wrażenie, że wszystko jest ponad jego siły. Spróbujmy zobaczyć dzisiaj, ile jest w tym naszym cierpieniu, takiego naszego wyolbrzymienia, wymyślenia. Wiele nie naszych nieszczęść jest wynikiem naszego działania, jest wynikiem naszej głupoty, naszych grzechów. Pomódlmy się na koniec. Panie Boże, daj nam dzisiaj Twojego świętego Ducha, który będzie nam pozwalał tak jak zawsze patrzeć na siebie w prawdzie. Daj nam dostęp do tego, co w nas się naprawdę dzieje, żebyśmy nie oszukiwali siebie, tak byś mógł naprawdę przyjść z pomocą naszym prawdziwym i realnym smutkom. Daj nam w prawdziwy sposób spojrzeć na nas i na nasze cierpienia i bóle. Niech tak się stanie. Amen. Przyjmijcie błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na jutro. Po pierwsze, podziękuj za swój chrzest. Po drugie, pomódl się za swoich rodziców, chrzestnych i kapłana, który udzielił Ci tego sakramentu. Moi drodzy, to jest już ostatni odcinek. Dziękuję za Waszą wielkopostną obecność. Mam nadzieję, że ta wielkopostna seria z psalmami pomogła Wam lepiej przeżyć czas Wielkiego Postu i przygotować się do najważniejszych świąt w chrześcijaństwie. Z Bogiem, trzymajcie się, dobrego czasu, yy, który nam pozostał do, do świąt, ale też i tego czasu zmartwychwstania Pańskiego. Szczęść Boże.